Cześć, dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na prezentację o marce osobistej programisty. Temat troszkę egzotyczny i być może nieczęsto spotykany w I T. Mam wrażenie, że też trochę źle kojarzony z czymś takim jak celebryctwo, jak budowanie czegoś nieautentycznego, z czymś, co nie jest tak naprawdę związane z branżą I T, ale tymczasem nic bardziej mylnego, ponieważ silna marka osobista, jak za chwilę zobaczymy, może być bardzo przydatna i może nas zaprowadzić w takie obszary, o których byśmy wcześniej nie pomyśleli. Dlatego będę chciał trochę odczarować właśnie markę osobistą, trochę pokazać, w czym ona w I T może być użyteczna, a przede wszystkim jak ją zacząć budować, bo myślę, że na początku to nie jest takie łatwe, proste i oczywiste. Zatem rozpocznijmy może od tego, żeby powiedzieć, czym jest marka osobista, ponieważ nie do końca, mam wrażenie, wszyscy czują, czym ona jest. Podskórnie gdzieś wiemy, gdzieś widzimy efekty działania marki osobistej, ale bardzo trudno ją tak ubrać w słowa i powiedzieć jednoznacznie, czym ta marka osobista jest. Taką najprostszą definicją zaproponowaną przez Jeffa Bezosa jest powiedzenie, że marka osobista to jest to, jak o nas mówią w pokoju, w którym nas nie ma. I z tej definicji wynika jednoznacznie, że to jest pewien obraz, pewne skojarzenie z nami, które pozostawiamy. Często mówi się o tym, że markę osobistą się buduje i oczywiście jest w tym dużo prawdy, tak faktycznie jest. Można mieć strategię, pewną komunikację marki i w jakiś sposób ją po prostu komunikować, ją wyrażać na zewnątrz. Natomiast mi bliższe jest takie zdefiniowanie marki osobistej, które mówi, że to my jesteśmy marką osobistą, a nie powiedzmy ją mamy. Jest to istotne rozróżnienie, jeśli spojrzymy na taką szerszą definicję marki osobistej, która mówi o tym, że to jest zbiór wrażeń, skojarzeń, emocji, uczuć, opinii i wartości, które są z nami związane i skojarzone. Ale co najważniejsze, te wszystkie rzeczy istnieją, czy też są odbierane przez innych. Czyli to inni mają jakieś wrażenia, skojarzenia, emocje, uczucia, opinie i wartości, które są z nami związane. Więc tym bardziej prawdziwe może być właśnie takie zdefiniowanie marki osobistej jako to, kim, kim się jest, albo że marką osobistą się jest, a nie, że markę osobistą się posiada. To również znaczy, że na markę osobistą trzeba sobie zapracować. To znaczy, że musi minąć jakiś czas, ileś tam interakcji, ileś rzeczy się musi wydarzyć, zanim w głowach, w sercach, w opiniach innych wypracujemy sobie pewien obraz, czy też stworzymy jakieś wrażenia z nami związane. Później jeszcze będę mówił o tej konsekwencji budowania marki osobistej, ale to jest bardzo ważny element. Konsekwencja tutaj jak gdyby zwycięża i przez no, jakiś tam czas musimy jednoznacznie na pewien temat, na pewien obszar się wyrażać, o, w nim się poruszać, w jakiś sposób działać, żebyśmy byli właśnie z nim kojarzeni.
No dobrze, wiemy już mniej więcej, czym jest marka osobista. Teraz można by się zastanowić, można by powiedzieć, że przecież w tej branży, w której tak łatwo jest o zmianę pracy, w której no praktycznie nikt nie, na bezrobocie gdzieś nie narzeka, po co w tej branży poświęcać swój czas, poświęcać swoją energię na zbudowanie marki osobistej, skoro można ją poświęcić na coś zupełnie innego. Otóż okazuje się, że nawet w tej mlekiem i miodem płynącej branży marka osobista może być przydatna. Chociażby jeśli chodzi o pozyskiwanie lepszych ofert pracy, bo co z tego, że tych ofert jest bardzo wiele, jeśli nie wszystkie po prostu do nas trafią, bo te lepsze najprawdopodobniej trafią do osób, które są już w jakiś sposób rozpoznawalne, kojarzone z danym obszarem, które posiadają po prostu markę osobistą. Więc, więc posiadając taką markę, mamy sporą szansę, żeby faktycznie lepsze oferty pracy dostawać. Jeśli pracujemy w firmie, w której jest faktycznie wielu na przykład programistów, no to większe szanse pewnie na <clears throat> uzyskanie podwyżki będzie miała ta osoba, która jest jakoś rozpoznawalna, która wyróżnia się czymś w stosunku do szeregu innych szarych programistów. Wreszcie poprzez posiadanie silnej marki osobistej mamy większy wpływ, chociażby na projekt. Wyobraźmy sobie, że chcemy zaproponować nowy framework, nową architekturę, nowe podejście, nowe rozwiązania. Dysponując marką osobistą, silną marką osobistą i dysponując automatycznie większym wpływem, mamy większą siłę przebicia i mamy szansę, że nasze pomysły zostaną po prostu zrealizowane czy wzięte w ogóle pod uwagę. Wreszcie uznanie i autorytet, który chociażby może pomóc w tym, żeby dostać się na konferencję jako prelegent, czy, czy też po prostu na przykład dostać się do jakiegoś podcastu, kanału na, na YouTube. No, dysponowanie takim autorytetem powoduje, że mamy jakąś rozpoznawalność, która no, może być wartością samą w sobie. Wreszcie taki trend zapoczątkowany przez Maćka Aniserowicza kilka lat temu, ale teraz bardzo mocno eksploatowany i często spotykany, czyli zarabianie na swojej, na swojej wiedzy i swoim doświadczeniu. Jeśli mamy markę osobistą, to chociażby kurs, książkę, płatne jakieś mastermindy i tego typu rozwiązania jesteśmy w stanie lepiej, skuteczniej sprzedawać, jednocześnie pomagać innym, docierać, docierając w ten sposób do szerszego grona i jeśli posiadamy silną markę osobistą. No tutaj śmiem twierdzić, że sukces Maćka Aniserowicza jest w dużej mierze spowodowany tym, że przez lata, przez lata budował markę osobistą, kiedy to jeszcze nie było modne. No wreszcie wielu z nas, tak jak pokazuje, pokazują liczne badania, pracuje na zasadach kontraktu B dwa B, po prostu zmienia co jakiś czas projekt, szuka zleceniodawców. No i posiadanie takiej marki osobistej może znacząco ułatwić szukanie kolejnych zleceń, wręcz może odwrócić nam tutaj jak gdyby ten stosunek i to zleceniodawcy będą się do nas zwracać z kolejnymi projektami i nie będziemy musieli o nie jakoś szczególnie mocno zabiegać.
Więc tak widzimy, jest wiele korzyści płynących z posiadania marki osobistej, takich bardzo wymiernych, jak i również takich wpływających na nasze zadowolenie i na jakość naszej pracy, a też dywersyfikację, ponieważ posiadanie marki osobistej, na przykład, nie wiem, udzielanie się w social mediach, na konferencjach i tak dalej, może być jakimś, jakimś odejściem od tej naszej codziennej rutyny i gdzieś no, może nas w dłuższej perspektywie uchronić od wypalenia zawodowego. Ale od czego zacząć? Otóż takie pierwsze, pierwsza rzecz, która najczęściej nam przychodzi do głowy, to jest rozpoczynam bloga, tak? I to jest może ok, ale to jest dopiero któryś krok. Pierwszy krok to jest rzecz często analogowa i taka trochę intymna, pod tytułem trzeba usiąść w, w ciszy z kartką papieru i długopisem i zastanowić się dlaczego. Po co mi właściwie ta marka osobista? Co ja chcę z jej pomocą uzyskać? Do czego ona ma mi służyć? Kiedy już będę wiedział, dlaczego chcę tą markę osobistą budować, na przykład w moim przypadku rozpoczęcie budowania marki osobistej było związane z chęcią występowania na konferencjach, więc to był jakiś tam konkretny, konkretny cel. To następnym krokiem będzie określenie, kto powinien o nas usłyszeć, czyli zdefiniowanie naszej grupy odbiorczej, tak? Czy to będzie, czy to będą na przykład programiści backendowi z mojej firmy, czy też może specjaliści frontendu z mojego miasta, a może wszyscy javowcy w Polsce, tak? To gdyby zdefiniowanie tej grupy pozwala nam dobrać język i odpowiedni sposób komunikacji, do, pozwala nam też dobrać te miejsca i te kanały na przykład komunikacyjne, które są odbierane przez tą naszą grupę, więc to jest bardzo ważny krok. Wreszcie, jeśli mam to zdefiniowane, to muszę określić, co będę chciał komunikować. Czy będę chciał mówić o swojej ekspertyzie związanej z chmurą, czy na przykład jakimś węższym obszarem, no na przykład, nie wiem, Spring, czy, czy tego typu rzeczy. No, jak gdyby zdefiniowanie tego obszaru jest niezbędne, ponieważ wówczas będę się na tym fokusował i nie będę się rozpraszał działaniam, działaniami gdzieś pobocznymi po prostu. Może się w tym przydać klasyczna analiza SWOT, w której zastanawiamy się nad swoimi mocnymi stronami, na przykład wiele lat doświadczenia w Ruby on Rails. Analizujemy też słabe strony. No być może tutaj nie ma zbyt dużego rynku na, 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 na moje usługi, być może boję się występować przed kamerą, w związku z tym na przykład, nie wiem, no YouTube nie będzie do, dla mnie dobrym kanałem. Analizujemy jakieś um, takie rzeczy, które są um, okazjami na rynku, czyli na przykład, nie wiem, no, dla specjalistów z JavaScript brak jest zaawansowanych szkoleń, może warto to zaadresować. No i też patrzymy na jakieś potencjalne zagrożenia. No być może ta moja gałąź, ta może moja specjalizacja jest na tyle wąska, że nie ma zbyt sensu usilnie budować w niej marki osobistej. Warto spojrzeć na moją konkurencję, na swoją konkurencję, ale nie po to, żeby z niej wszystko kopiować, ale po to, żeby zobaczyć, jaki jest jej poziom, jakie są braki, co mogę jeszcze tutaj zaadresować, w czym mogę być lepszy. Jeśli będziemy tylko jak gdyby podążali za tą osobą, która jest moją konkurencją, to będziemy w najlepszym przypadku tak samo dobry jak ta osoba, nigdy nie lepszy. No i do tych działań, do tych działań, zanim jeszcze zaczniemy jakiekolwiek robić, przyda się pewnie dobre zdjęcie. Ok, teraz jak, jak można definiować markę, jak można komunikować swoją markę osobistą? Można wykorzystać wiele różnych mediów, takie, które będą nam bardziej pasowały. Jeśli chcemy być bardziej techniczni, no to pewnie skupimy się na przykład na GitHubie i open source, działając w projektach open source'owych, dając się poznać innym z, właśnie z tą swoją ekspertyzą, ze swoją wiedzą i umiejętnościami na jakiś temat. Możemy idealnie budować markę osobistą, trafiając właśnie do tej grupy, która, którą sobie wcześniej zdefiniowaliśmy. GitHub nie tylko do takich zastosowań typowo rekrutacyjnych, ale warto też jak gdyby podpiąć tam chociażby te repozytoria, z których jesteśmy dumni, wrzucić swoje zdjęcie, namiar do siebie, komitować w miarę regularnie, żeby to była nasza po prostu wizytówka. No i wtedy jak gdyby dbając o tego naszego GitHuba też jesteśmy tam w stanie budować dobrą, dobrą markę osobistą, pomagając innym w, w rozwoju projektów, komentując to jak gdyby też budowanie tego, tych skojarzeń, tych emocji związanych właśnie z naszą osobą. Takim najbardziej oczywistym medium jest pewnie blog. To jest oczywiście temat rzeka, czy rozpoczynać po polsku, czy po angielsku. Ja bym tylko powiedział, że niekoniecznie trzeba rozpoczynać od kupowania od razu domeny i szablonu na WordPressie. Można rozpocząć małymi kroczkami od darmowych platform i zobaczyć, czy to nam po prostu pasuje. Tak samo jak z GitHubem warto postępować z profilem na LinkedInie. No, powinien on po prostu oddawać nasze doświadczenie, naszą, naszą wiedzę, powinien zawierać rekomendacje, różne materiały podpięte, po to, żeby po prostu pokazywać innym, no, to ten obszar, tak, w którym jesteśmy silni, w którym się dobrze czujemy. Ale LinkedIn to nie tylko nasz, nasz profil, to również działanie takie polegające na komentowaniu wpisów innych, robienie naszych własnych wpisów, pomaganie innym, tak? To też daje innym pewne odczucia i pewne skojarzenia z naszą osobą. Wreszcie bardzo szeroki temat social media. No i tutaj gdyby tych, tych kanałów jest bardzo wiele. Myślę, że Twitter i Facebook pewnie jest takim najpopularniejszym, jeśli chodzi o nasze polskie społeczeństwo I T, ale chociaż Instagram się ostatnio bardzo fajnie wybija, jest tam fajna, fajna społeczność, ale też inne alternatywne, że tak powiem, social media jak Clubhouse czy TikTok, to jest też miejsce do zagospodarowania jeszcze nieodkryte, w którym jak najbardziej można budować swoją markę osobistą i po prostu nią tam komunikować.
Innym fajnym sposobem jest bycie prelegentem. Warto rozpocząć od swojej firmy, od jakichś spotkań wewnętrznych, następnie wyjść do jakichś bardziej lokalnych meetupów, no i dalej iść już w konferencje ogólnopolskie, bądź też nawet globalne. <clears throat> YouTube i podcast są takimi mediami, które warto spróbować, czy nam pasują, przynajmniej spróbować. Nie każdemu to odpowiada, ale z racji na to, z racji na to, że tam zdecydowanie więcej osób konsumuje niż produkuje, no to to też jest idealne miejsce do tego, żeby pokazywać swoją ekspertyzę. Na YouTubie nie musimy pokazywać swojej twarzy. Możemy chociażby robić jakiś screencast, gdzie rozwiązujemy jakiś problem, kodujemy, pokazujemy na przykład jakąś konfigurację, no to też jest, myślę, dobre miejsce do, do tego, żeby pokazywać, że na czymś się znamy, że mamy jakieś, jakąś wiedzę, umiejętność w tym temacie. Niezależnie od tego, jakie medium sobie wybierzemy, jaki kanał sobie wybierzemy, a warto na początku mieć jeden, dopiero kiedy się poczujemy w nim dobrze, przechodzić do następnego, najważniejsza jest konsekwencja, ponieważ budowanie marki to jest maraton, a nie sprint. Nikt po, nie wiem, jednym udziale w, w, jako prelegent na konferencji nie będzie od razu kojarzony jako ekspert w tej, w tej dziedzinie. No, trzeba mieć wiele różnych styków z marką, żeby faktycznie te skojarzenia takie trwałe powstały. Jakie błędy ja najczęściej widzę, które są związane z budowaniem marki osobistej w I T? To jest brak autentyczności, udawanie kogoś innego. To ma trochę krótkie nogi, ponieważ z tym wiąże się duże obciążenie psychiczne, takie związane w udawaniu. To prędzej czy później wyjdzie, no i wówczas ta marka jest trochę spalona. Jeśli nie zdefiniujemy sobie, do kogo mówimy i komu chcemy się kojarzyć z danym obszarem, no to nasza komunikacja będzie taka trochę szarpana, taka nieprecyzyjna, więc stracimy pewnie mnóstwo czasu. To jest kolejny błąd. Słaba komunikacja, którą, którą ja rozumiem jako takie nieregularne, nieregularne udzielanie się na przykład w tych kanałach medialnych, które sobie wybraliśmy, tak? Nagle mamy jakiś zryw, robimy trzy wpisy na blogu i później przez rok nic tam się znowu nie dzieje. Kopiowanie kogoś innego rozumiane nie jako inspirowanie się na początku, bo to pewnie jest, jest akceptowalne, jak najbardziej normalne, ale bardziej jako brak szukania tego swojego wyróżnika, brak zdefiniowania, określenia tego, czym ja się różnię od, od innych. No i wreszcie jak gdyby nie, brak takiej świadomości, że budowanie marki to jest mimo wszystko maraton. Jeśli za miesiąc chcę mieć kurs i gdzieś tam słyszałem, że marka osobista może mi się przydać w tym, żeby z tym kursem dotrzeć do szerszej grupy, no to ten miesiąc pewnie nie będzie wystarczający, żeby markę osobistą zbudować. Jest w polskim świecie I T całkiem sporo osób, które fajnie budują swoje marki osobiste, które warto obserwować, które warto podpatrywać też, jak one to robią. To jest lista takich osób, które mi najbardziej przychodzą do głowy, ale oczywiście to nie wyczerpuje tematu, tych osób jest znacznie więcej. Warto sobie zerknąć, jak te osoby działają, bo, bo to jest, myślę, fajna taka inspiracja do tego, żeby, żeby też rozpocząć budowanie swojej marki osobistej. I ponieważ wierzę, że temat marki osobistej będzie coraz istotniejszy w I T, że będziemy musieli się czymś wyróżniać, postanowiłem, że napiszę o tym książkę. To obecnie jest, jest w toku. Książka będzie miała tytuł Marka osobista programisty i pod adresem książka kropka marka osobista programisty kropka p l można się zapisać na newsletter, w którym będę informował o postępach w pisaniu książki. Będę też podsyłał trochę inne materiały związane z marką osobistą. I to wszystko z mojej strony. Dziękuję bardzo.